Maneczko, z tej strony Kiziana, dzisiaj wkradłam się na mojej koleżanki konto, a więc no, zobaczmy, co ona ma. Nagrody. O, ale dużo, ale odbierzmy sobie. Jeszcze, co? Misje jakie ma tam? No jakie ma tam misje, no! Dobra, ma, o, to sobie odbierzmy, to X damy. To damy. Zobaczmy, o, 28 znajomych ją zaprasza. Zaprosimy sobie wszystkich. Okej, mnie nawet, oczywiście pozdrawiam wszystkich. Kolon, kon, maniak, i pozdrawiam tam wszystkich. Coś tam, coś, oj, przepraszam, no i oj, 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 tu, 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 zapraszam. Ile jeszcze? I pozdrawiam foka, tata, coś tam, coś tam. Ja ile znajomych masz? Już, dobra. Odkryj. Co możemy? Blockstar. Dodamy nowego. I zrobimy takiego. O. Damy. Czekajcie chwilę, tylko podładuję telefon, ale to chwila, nic nie ten. Więc okej. Dobra, więc zrobimy tak. Napiszę, wkradłam się na konto. Dobra, tylko trzeba... O, <laughs> widzimy się za chwilę. Dobra, jestem już. Teraz napiszę, wkradłam się na konto. Za wielkie są. Albo po prostu zrobię jakiegoś brzydkiego skina. To będzie mój piękny skin nowy. Dobra, damy tak. Tu jeszcze damy. Damy części Blockstar. Damy tego. Który? Tego <laughs> damy. Dobra. Tylko trzeba trochę się oddalić. Dobra, to na razie tak, cyk. Dobra. Pomniamiolimy teraz tu, cyk, cyk, cyk. Cyk damy. Tu jeszcze trochę podajemy dziur. Tu damy dziury, tu damy dziury, tu damy dziury jeszcze. Damy oczywiście inne spodnie. Spodnie nie, po prostu damy. Damy, żeby nie pasowało to.
Okej. I jeszcze damy fioletowe. Nie, różowe będzie pasować. Zapisz. M, W, S, I, N, K, O, N, to. Uśmiechnięta buźka. Znaki. O nie, nie mogę. Ale to zrobię W, K, R, A, D, L, A, M. Wkradlam się na konto. A jakie tu są znaki? A, te. Teraz? No będzie wkradlam się na konto. No piękny skin. Dobra. Teraz wyjdziemy, zobaczmy, co jeszcze możemy zrobić. Może coś kupimy. A dobra, więc... <laughs> Jaki skin dziwny. O, zakręćmy sobie kulem. Kulem sobie zakręcimy. Myślałam, że 5, 20, więc możemy coś kupić. Dobra. Więc więcej, nie, nie, nie. Tworzenie. Dobra, nic nie mogę odebrać. Szkoda. Bym odebrała chętnie. Stwórz mogę coś. Jeszcze tworzenie. Dlaczego ktoś tam miał nick u lekarza? Stwórzmy. A to stwórzmy. Okej. Użyjmy to teraz. Zbierzmy. Więc okej. Okej, no to zobaczmy, jakie ma te sobie po prostu, jakie ma. No piękny skin, no napiszcie na dole w komentarzach, czy piękny ten skin jest. A przejdźmy sobie Mikalo Esther. Easter? Nie wiem, jak to się czyta. Dobra, więc przejdźmy sobie tak. Okej. Klap, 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 klap. Śmieją im się nóżki. Klap, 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 klap. I goryle też są też. Tam goryle, gdzie jest klucz? Gdzie jest ten klucz, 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 klucz? Może na końcu. <laughs> Nie, na końcu. Przecież jak na końcu, to bym nawet tam nie przeszła. Gdzie ten klucz? Tu? O!
O, kluczyk. Mikalo. O, pupka. Nie. Nie, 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 nie. Dobrze. W ogóle możecie podawać uśmieszki. Mi. Mi. Mi oczywiście. Mojej koleżance. A? Gdzie to jest? Które to jest? Że jakby ja była bardziej cwana. Aha. Też bym tak przeszła, tylko muszę mieć całe HP. Widzimy się już tam. I mam całe HP, więc teraz oszukujemy sobie. Hop, hop. Tylko teraz gdzie tu meta jest? A tam jest meta. Tu tak dajmy. Hop, hop. Jeszcze w złą stronę idę. Pięknie. Dobra, skoczymy tu. Jedno. Jedno, H. Widzimy się za chwilę. Jestem już tu. Zapomniałam włączyć nagrywania. A więc, no, po świeczkach skaczę, a nogi mnie parzą. Teraz na głowę królika przeszłam. O, nowy rekord wszechczasów. Dobra. Pozdro. Z O, D, C. Nie wiem, po co ja to piszę, ale Mikalo stracił konto, więc ci tego nie przejdzie. Odzyskał już. I no, tam nic wcale nie czytam. Dobra, no to nie wiem, co jeszcze możemy zrobić. Może napiszę. Damy sobie uśmiecha. Tylko teraz gdzie ja jestem? Szukaj. xKiti Anax. Ty. Dajcie mi uśmiecha, tak jak ja sobie daję. Pięknie. Więc no. I możecie mi też tak dać. I oczywiście śnieg zabawa. Możecie też dać. 9. A więc jo. Dobra. Wolf, co to co? Dobra. Pozdrawiam samą siebie. Pozdrawiam moją koleżankę. Niech napisze na dole w komentarzach, czy się jej skin podoba. A więc no. Więc ja już będę... A czekajcie, może coś jeszcze kupię. Kupmy coś.
Może kupmy bronię. Jak coś będzie stać. Kupmy, kupmy. A to nie stać, to nie. To nie stać. Nie. Nie. O, za to stać. A co to jest? <laughs> Albo kupmy, kupmy. Nie, nie, z broni nie. Panorama. No tu w ogóle już są drogie rzeczy, łocie, panie. Może przedmioty dolne? Nie, nie, nie. Co to w ogóle jest? Nie, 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 nie. Hej, nie, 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 nie. Dlaczego ja śpiewam piosenkę? O, to kupię. Użyjmy teraz, bo jeszcze gorzej to będzie wyglądać. A co to? A, dobra, więc pa pa!